Zawsze modne, odważne i żeby pasowały do tego, jaka jesteś. Najnowsze trendy już od sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bo kochamy buty. Deichmann.
Hej, IKEA. Czy można cieszyć się już dziś, a zapłacić później?
Można. W IKEA radość poczujesz w pełni, a zapłacisz później. W wygodnych kawałkach na raty zero procent. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Troszczysz się o bliskich. Naklej. Mistrzu zwolnij.
Nie uwierzysz, dopóki nie spróbujesz. Z Philips Ovi gotujesz szybciej, zdrowiej i zaskakująco smacznie, a dzięki technologii RapidAir jedzenie jest idealne. Philips Ovi zrobi Ci każdy dzień.
Super szybki światłowód od Play za czterdzieści pięć złotych miesięcznie. Gotowy.
czterdzieści pięć złotych. To zrzutka po...
Jest nas piątka.
No to mnie nie liczcie, będzie łatwiej. Muszę odpocząć od tej matmy.
To oglądamy czy gramy?
No przecież mieliśmy się uczyć. Właśnie się uczymy. Oszczędzać.
A umowa ogarnięta i na krótko, bo tylko na dziewięć miesięcy.
Konkretnie.
Wybierz super szybki światłowód dla klientów Play za czterdzieści pięć złotych miesięcznie po rabatach. Z umową tylko na dziewięć miesięcy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Zaskakująco niskie ceny w urodzinowej gazetce Agaty. Na przykład ta szafa czterdzieści cztery procent taniej, te komplety obiadowe pięćdziesiąt procent taniej, a te zegary, wow, też aż pięćdziesiąt procent taniej.
Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Czujesz, że znowu coś cię rozkłada? Zareaguj od razu, to połowa sukcesu. Kto chciałby się męczyć z uciążliwymi objawami i długim leczeniem? To pewnie infekcja wirusowa. Od razu weź Neosine Forte. Neosine Forte zwalcza wirusy, czyli działa na przyczynę infekcji i nie dopuszcza do rozwoju choroby. I to już pełen sukces.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Neosine Forte. Szkoda czasu na chorobę.
Jest radość i mega radość, bo mamy mega raty na Allegro. Markowe produkty z różnych kategorii w mega niskich cenach i nawet do pięćdziesięciu rat zero procent. R R S O zero procent. Jak tak, to Allegro.
Ale się zeszło. W dobrym towarzystwie, naturalnie. Łaciate ma już trzydzieści lat. Łaciate. Samo mleko.
Gdy tylko u dziecka pojawia się podwyższona temperatura, doświadczona mama reaguje natychmiast. Od razu podaje syrop Lipomal, który wspomaga w stanach gorączkowych i przeziębieniu. Stosując Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja. Dzięki temu dziecko może szybko powrócić do zdrowia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych.
Na Dni Bohatera Domu mamy dla Was w sklepach wrzosową akcję. Tylko teraz wrzos pospolity za pięć dziewięćdziesiąt siedem. A do tego w klubie kupujesz cztery wrzosy, a płacisz jak za trzy. No to wpadajcie na Dni Bohatera Domu Leroy Merlin.
Mój sposób na zdrowie? Wigor, multiwitamina. Mam zdrowie, odporność i to coś.
Wigor. Więcej, bo nawet czterdzieści pięć korzyści dla zdrowia. Wigor multiwitamina z adaptogenami, ashwagandą czy reishi.
Wigor. Naprawdę warto.
Dobrze, gdy abonament ma wszystko. A najlepiej mieć dwa abonamenty w cenie jednego.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko czterdzieści pięć złotych miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch, a w nich rozmowy, es em esy, em em esy i internet pięć G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Paznokcie zadbane, mocne i lśniące. Na tym mi zależy. Dlatego wybrałam Regenerum.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające do paznokci błyskawicznie tworzy trwałą warstwę. Wypełnia ona drobne ubytki w płytce i scala jej strukturę. Zawarta w Regenerum żywica działa jak zbrojenie. Wzmacnia osłabione paznokcie i chroni je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum daje lśniące i mocne paznokcie. Hybryda nie jest mi już potrzebna.
Regenerum. Pełna regeneracja.
Super, super! Super sobota w Kauflandzie! W tę sobotę karkówka wieprzowa bez kości w opakowaniu tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z Kaufland Card. A winogrona jasne bezpestkowe opakowanie pięćset gramów jedynie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Sensacja! Tego jeszcze nie było. Abonament komórkowy pięć G w Vectrze.
Stop! Cięcie! Jeszcze więcej energii, uśmiech!
Jutrek, Jutrek, to jest na żywo!
Aha.
<clears throat> A więc sensacja! Abonament komórkowy pięć G w Vectrze na rok za zero złotych.
Świetnie, dzisiu!
Przenieś numer do Vectry.
Teraz w Vectrze abonament komórkowy pięć G na rok za zero złotych, a dla obecnych klientów aż na czternaście miesięcy. Nie czekaj, zadzwoń teraz na sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden. Vectra.
Mówisz?
Masz.
Mieszkam w Toruniu, ale nikt mnie nie nazwie starym piernikiem.
Stosujemy Witaminer Senior D trzy, więc to jasne jak słońce, że jesteśmy pełni energii.
Witaminer Senior D trzy to prawdziwa gwiazda wśród witamin dla seniorów. I do tego w dobrej cenie.
Witaminer Senior D trzy to bogaty zestaw witamin i minerałów stworzony z myślą o seniorach. Wzbogacony aż o dwa tysiące jednostek witaminy D trzy.
Kopernik też stosowałby Witaminer Senior D trzy.
Witaminer. Świetne witaminy, na które cię stać. A dla wsparcia wzroku seniora Witaminer Senior D trzy z luteiną.
Mamy mało czasu, bierzmy się do roboty.
A twoje kolano, jesteś pewien?
Kolano? Od kiedy używam Difortanu, zapomniałem, czym jest uporczywy ból.
Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza bóle mięśni i stawów.
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
Mateusz Hładki zaprasza. Zygmunt Chajzer, czyli gospodarz legendarnego teleturnieju. Czy w życiu też idzie na całość? Na naszej scenie oraz w szczerej rozmowie Halina Mlynkowa, Marieta Żukowska zakochana w sztuce, życiu i Toskanii, a także uczestnicy Hotelu Paradise, Oliwia i Michał. Mówię wam, jutro o jedenastej pięćdziesiąt pięć w siódemce.
Z Michałem ja się rozumiem bez słów i no tak po prostu musiało być.
Mam nadzieję, że nie jesteś obrażony na mnie.
Kurde, traktuję jak jakiegoś śmiecia, nie?
Myśmy tam podeszli i Oliwia mu puszcza oczka.
Andrzejowi?
Szkoda mi twojego podejścia, bo psujesz moją szczerość przede wszystkim.
No jakby tu się Natalka z Andrzejem posypała, no to Oliwka może szybko by do Andrzejka poleciała.
Ja już jestem gotowa na to, żeby odejść. Ja nie będę, słuchajcie, o nich walczyła.
Nowy odcinek Hotel Paradise. W poniedziałek o dwudziestej w siódemce.
Sponsorem programu jest firma Orifarm, producent leku Multisanostol w syropie z witaminami i wapniem. W poprzedniej części klientka trzydziestodziewięcioletniej księgowej Anny Kasprzyk dostaje